Witajcie kochani. Mam taką prośbę do firm, które montują fotowoltaikę, ale tych firm, które zajmują się również audytami, przeglądami takich instalacji fotowoltaicznych, aby w komentarzu się do mnie odezwały, bo chciałbym zrobić taki materiał na ten temat, bo uważam, że jest to jeden z ważniejszych tematów, jeśli chodzi o fotowoltaikę i bezpieczeństwo. No ale chciałbym poznać te wszelkie tajniki, co te firmy wykonują, w jaki sposób jest to robione. Zresztą bardzo serdecznie dziękuję jednemu z moich widzów na to, że zwrócił mi uwagę, żebym się tym tematem zajął. Więc tak, wszystkie firmy, które montują, audytują, robią przeglądy, znają się na rzeczy, bardzo proszę, żeby się tam wpisały poniżej. Najlepiej by było, żeby jeszcze jakiegoś maila podać, żeby mógł się do Was w jakiś sposób odezwać, bądź jakiś numer telefonu i będę chciał coś takiego zrobić. Oczywiście fajnie by było, żeby te firmy, o których mówię, były z rejonu tutaj mazowieckiego, żebym miał troszkę bliżej do nagrania takiego materiału, no ale jeśli nie będzie takich, to pojedziemy i dalej, bo temat mnie bardzo, bardzo ciekawi, a moich widzów również. Dobrze by było, żeby te firmy również znały troszeczkę tajniki ubezpieczania takich instalacji fotowoltaicznych, co jest potrzebne do takiego ubezpieczenia, jeśli chodzi o taką instalację, jakie dokumenty, jak to wszystko się kształtuje, jak to ma wyglądać. Oczywiście zapraszam Was na filmy, które do tej pory były powrzucane. Jest kilka fajnych ostatnich pozycji. Niedługo będzie też film taki wyjaśniający bardziej odnośnie tego bufora ciepła firmy Noel. Bardzo proszę, jest w społeczności, w zakładce społeczność poniżej, jak sobie odpalicie, jest post, w którym bardzo proszę, abyście zadawali pytania, z których wyspowiadam Jakuba i zobaczymy, co to urządzenie jest warte, bo widzę zainteresowanie duże, że ludzie chcą to montować, tylko po prostu nie wiedzą, z czym to się je, czy to faktycznie jest tak, jak ja to nazwałem w filmie, alternatywa dla pompy ciepła, czy raczej nie, ale to będziemy rozwiązywali w kolejnych odcinkach. Bardzo serdecznie Wam dziękuję, życzę miłego dnia, no i liczę na Waszą pomoc. Jeśli nie odezwą się firmy, to może ktoś korzystał z takich audytów, niech napisze w komentarzu również, jak to się odbywało u niego, czy to jest tylko takie wyciąganie kasy, czy to jest faktycznie ważny i fajny temat, aby być bezpiecznym. W okularach mi się coś odbija. Dzięki bardzo, miłego piątku i weekendu i zapraszam na kolejny film w niedzielę na godzinę 9. Cześć!